Cześć, z tej strony Converse Vlog. W nieco innym wydaniu, w nieco innym formacie, ale ten sam prowadzący. Zapraszam Was do tworzenia ze mną projektu, do którego zostałem zaproszony przez firmę CarboHort. Jest to projekt polegający na eksperymentowaniu z ekologicznymi sposobami nawożenia ogrodu. Nie chodzi tu o konkretne produkty, a o zestawienia produktów, o różnego rodzaju kombinacje. Doświadczenia, próby, które będę prowadził dla Was, będą miały na celu usystematyzowanie raz wiedzy na temat ekologicznego nawożenia, a dwa znalezienie najbardziej optymalnych kombinacji produktów, stworzeniu całej technologii nawożenia ekologicznego, żebyście się nie musieli martwić o to, że czegoś brakuje i sięgać w rezultacie po nawozy mineralne. Także zapraszam Was i zachęcam do pozostania na tym kanale, a wspólnie, myślę, uda nam się stworzyć coś fajnego, także do dzieła. Na potrzeby eksperymentu posadzę pomidory w następujący sposób, czyli malinówka to będą pierwsze dwa rzędy, Red Pear będą kolejne dwa rzędy i jeden mieszany rząd kontrolny. Będę w stanie sprawdzić w ten sposób dwa miksy do sadzenia, które mam przygotowane, oraz jeden rząd bez żadnego miksu, czysta woda. A następnie będzie mi łatwiej testować miksy do podlewania, miksy, które będę sporządzał z Waszym udziałem i będę Wam dokładnie pokazywał, co gdzie daję i sporządzał z tego notatki. W ten sposób będę mógł porównać później efekty kilku metod jednocześnie. Wiem, nie jest to jakaś duża uprawa, jakieś 50 krzaków wyjdzie w sumie, ale zawsze to jest jakaś próbka badawcza i chcę z Wami ten eksperyment w tym roku zrobić i przekonać się, jak takie nawożenie ekologiczne sprawdzi się u mnie w ogrodzie i być może zachęcić Was do podobnych działań i do podobnych eksperymentów. Przyszła ta magiczna chwila, gdzie będę rozrabiał preparaty do sadzenia moich pomidorów. Będę robił dwie mieszanki bazujące na tych produktach, które tu widzicie, a mianowicie na preparacie mikrobiologicznym FUNGILITIC, na SYMBIVIT, jest to mikoryza dla roślin, CarboHumic, ekstrakt z węgla brunatnego oraz ASTVIT, ekologiczny środek poprawiający właściwości gleby. Dodatkowo niewielka ilość cukru, aby pomóc się naszym mikroorganizmom rozmnożyć przed zastosowaniem. Jak będę wykonywał preparaty? Będę je wykonywał w takich oto kuwetkach, w których będę następnie namaczał doniczki. Nazwę moje miksy mix 1, mix 2, żeby mi się nie pomyliło. W ten sposób będę mógł w późniejszym czasie odtworzyć drogę, jaką przebyły moje rośliny. Będę sobie wspomagał się takimi oto miareczkami, miarkami, łyżeczką do cukru, aby ten miks stworzyć. Zacznę od miksu numer 1.
Na co będzie się składał ten miks? Z czego się będzie składał ten miks? Podaję składniki na 1 litr wody. Na 1 litr wody dajemy 10 gram symbiowitu mikoryza, łyżkę ASTVIT proszek, 50 ml FUNGILITIC, 30 ml CARBOHUMIC i łyżkę cukru. Ja w ten sposób sobie teraz tą mieszankę wykonam. I zacznę od wlania 2 litrów wody. Tu mam wodę w konewce. Na tyle roślin po prostu 2 litry potrzebuję. Także tu musicie sobie dawkę do namaczania dostosować do swoich potrzeb. 2 litry wody mam już w kuwecie. Następnie dodaję 20 gram mikoryzy SYMBIVIT. Otwieram opakowanie. Widzicie, wszystko mam pozamykane. To jest początek. Pierwszy raz tych środków też używam, więc jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wszystko wyglądało. W środku mamy proszek, takie lekkie granulki. Nie wiem, czy to dobrze widzicie. Takie różne kolorowe są tutaj wynalazki, więc łyżeczki mają po 5 gram, więc dodaję na tą ilość 20 gram symbiowitu, czyli 4 łyżeczki. SYMBIVIT dodany. Następnie dodaję 50 ml FUNGILITIC, a w zasadzie 100 ml, bo podwajam moją mieszaninę. Czyli mam tutaj taką miarkę i akurat mam tu 100 ml gdzieś w połowie, więc ja sobie to otworzę. Najpierw środek wymieszam. Nie wiem, czy długo nie stał, nie wiem, jak się zachowuje, więc wolę go przemieszać. Zresztą wszystkie środki warto przemieszać przed zastosowaniem. O, dosyć dobrze zamknięty. Uda mi się otworzyć? Udało mi się otworzyć. Dobra, i nalewam środek tutaj do mojej miarki 100 ml. Preparat ma specyficzny zapach na pewno. Nie jest jakiś nieprzyjemny, ale taki dosyć ostry. Dobra, dodaję 100 ml do mojej mieszaniny. Następnym preparatem, jaki pozostaje mi dodać, to jest 60 ml CARBOHUMIC ekstraktu węgla brunatnego. Też sobie ten preparat wymieszam. Preparat jest dosyć gęsty. Nie czuć jakiegoś zapachu nieprzyjemnego. O, czekajcie, to jeszcze zdejmę. Jest. Jeszcze. 50, jeszcze ciupka. A, lekko przegiąłem, więc odleję.
Dobra, mam około 60 ml koncentratu CarboHumic, który też tu wlewam i zamykam opakowanie. Do mieszanki dodaję jeszcze ASTVIT, ekologiczny środek poprawiający właściwości gleby, i tego środku dodaję łyżkę. Czyli w zasadzie te małe to 3 łyżeczki, bo one mają po 5 gram. Są odpowiednikiem małych łyżeczek. O. Środek przypomina taką ziemię, dobrze wyschniętą. W zapachu lekki taki może obornik? Coś w ten deseń, ale bardzo delikatny zapach. Konsystencja, mówię, ziemista, lekkie grudki, ale to nie wiem, taki urok tego preparatu. Ostatnie zostało mi dodanie 2 łyżek cukru. Że mam małe łyżeczki, które mają po 5 gram, a łyżka duża ma 15 gram, więc dodam 6 łyżeczek cukru. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Całość trzeba dobrze wymieszać. Powiem Wam, całkiem przyjemnie pachnie ten preparat, już tak jak się to wszystko wymieszało. Tak ziemiście bym powiedział, więc raczej nie ma tu czegoś, co tak, wiecie, ostro daje, jak nawozy czasami się rozrabia, nie? Szczególnie te środki ochrony. No, tu jest taki fajny zapach, taki jak ziemia po deszczu bym powiedział, o, w ten sposób. Dobra. Preparat wymieszałem. Łyżeczkę daję na bok, żeby nie dać ją do kolejnego preparatu. I zalecamy, aby w tym momencie taki preparat około godziny. Potrzeba chwilę, żeby te wszystkie mikroorganizmy, te szczepy bakterii, te grzyby uaktywniły się i żeby zaczęły tutaj nam pracować, żebyśmy taką aktywną mieszankę wstrzyknęli wprost w system korzeniowy roślin. Także odstawiam do cienia i zaczynam przyrządzać drugi miks. Aby wykonać miks numer 2, przestawiłem nieco stanowisko do cienia, ponieważ w szklarni zaczęło być bardzo gorąco i mało przyjemnie w takich warunkach w ogóle pracować. Także jestem w cieniu i wykonam dla Was mieszankę numer 2. Z czego będzie składać się mieszanka, to zobaczycie w tym momencie na ekranie. Zarówno składniki, jak i proporcje. Ja teraz wszystko już mam odważone i przygotuję po prostu mieszankę w odpowiedni sposób, czyli do 2 litrów wody dodaję ASTVIT. Prezentuje się to w ten sposób. Następnie FUNGILITIC.
I na końcu CARBOHUMIC. Całość wygląda jak taka mieszanka błotka, jak się za dziecka człowiek bawił. Moja herbatka jest gotowa. Tak jak w przypadku miksu numer 1, zostawiam teraz całą miksturę na około godzinę, żeby się uaktywniła. W tym czasie posprzątam. No jak to się wszystko tutaj zadzieje, do Was wrócę. Moje preparaty odstały nieco ponad godzinę, z uwagi na to, że zająłem się innymi pracami. Ich barwa taka jednolita się dosyć zrobiła. Pojawiło się nieco piany na zewnątrz, na powierzchni. To może oznaczać, że te preparaty zaczęły w jakiś sposób fermentować, można tak powiedzieć. Szczególnie na tym pierwszym, miks numer 1, pojawiło się tej piany więcej. Tak jak w przypadku drożdży, kiedy zaczynają pracować, więc świadczy to raczej o tym, że ten preparat jest już aktywny, więc ja zabieram się do namaczania korzeni moich pomidorów. Ja będę sobie po prostu, jak już mam tu rozstawione pomidory, chodził z tą kuwetką. O, patrzcie. I będę sobie tak co dwa rzędy robił w ten sposób i z całą doniczką pomidorka na chwilę będę moczył w tym preparacie. Te pomidory są lekko przesuszone, więc one łatwo, ta ziemia, te korzenie łatwo zaciągną ten preparat. O, od razu się zrobiło ciężko. Mam tu na myśli doniczkę. I przez to, że ja tak namaczam te doniczki, ten preparat sobie tutaj w tą ziemię, w tą bryłę korzeniową wchodzi. O, wpadło sianko. Dobra. Zabieg powtarzam dla pierwszych dwóch rzędów, gdzie będzie właśnie stosowany do sadzenia ten miks numer 1. To samo powtórzę z miksem numer 2 dla kolejnego rzędu. Moje pomidory mam już posadzone. Zmieniłem nieco koncepcję, tak sadząc pomyślałem, że lepiej będzie zrobić inny układ. Mam 4 rzędy pomidorów, 2 rzędy malinowego, 2 rzędy zwykłego, czerwonego i te rzędy posadzone są w ten sposób, że jest 10 roślin w rzędzie. I teraz tak, po jednym skrajnym rzędzie odcinam od tej całej ekipy. Będą to rzędy testowe, których nie będę ani szczepił, ani podlewał. W zasadzie nie szczepiłem i nie będę podlewał preparatami, miksami. Tutaj mam już dwa rzędy w zasadzie zaszczepione, poza tych skrajnych. I teraz te rzędy będę podlewał różnymi mieszankami. Skrajne będę podlewał wodą, natomiast te rzędy będę podlewał środkami które tutaj mam do testów. Na ten moment tutaj kończę i widzimy się w kolejnym odcinku, jak będę pokazywał Wam mieszanki do podlewania pomidorów i sposób, w jaki ja podlewam. Na ten moment pomidory wyglądają w ten sposób. Czy coś się zmieni, zrelacjonuję Wam już w kolejnych odcinkach. Wraz z podlewaniem tymi moimi testowymi miksami będziemy być może widzieć różnicę w ich rozwoju. Także kończę na dzisiaj i do zobaczenia niebawem. Przypominam, że pełna lista produktów oraz składów mieszanek, które wykorzystałem, dostępna jest w opisie poniżej, także jeżeli jesteście chętni już teraz ze mną zacząć eksperymenty, dawajcie znać w komentarzu, czy próbujecie.